Człowiek, który zaplanował atak na Pearl Harbor, wiedział, że Japonia zostanie zniszczona, zanim spadnie pierwsza bomba. Admirał Yamamoto ostrzegał swoich przywódców, że atak na Stany Zjednoczone to samobójstwo, ponieważ tam mieszkał i na własne oczy widział to, co niemożliwe. Podczas gdy Tokio postrzegało Amerykanów jako słabych i pozbawionych ducha, Yamamoto widział fabryki Detroit. Wiedział, że budzi przemysłowego giganta, zdolnego wyprodukować w tydzień to, co Japonii zajmowało rok. Przedstawił więc japońskiemu rządowi przerażającą przepowiednię. Mogę zagwarantować druzgocące zwycięstwa przez zaledwie 6 miesięcy. Po tym czasie nie mam żadnej nadziei na wygraną. Był to największy blef w historii wojskowości i on o tym wiedział. Zegar zaczął tykać w grudniu 1941 roku. Japonia zdominowała Pacyfik, wydając się niezwyciężona, dokładnie tak jak obiecał. Jednak z każdym dniem rosła amerykańska furia przemysłowa, przekształcając linie montażowe samochodów w fabryki czołgów i samolotów. Rachunek nadszedł z matematyczną precyzją. Dokładnie 6 miesięcy po wybuchu wojny, w bitwie pod Midway, amerykańska marynarka zatopiła 4 japońskie lotniskowce w jedno popołudnie, łamiąc kręgosłup cesarskiej floty na zawsze. Yamamoto miał rację. Wojna została przegrana w tym właśnie momencie, choć Japonia potrzebowała jeszcze 3 krwawych lat, by to przyznać. Zaobserwuj kanał, aby poznać więcej historii o strategiach, które zmieniły świat.